Czy wiesz, że morsowanie zwiększa Twój poziom tkanki tłuszczowej?
What?
Ale spokojnie, chodzi tu o brunatną tkankę tłuszczową, czyli taką, która jest wręcz pożądana w naszym organizmie. No bo tkanka tłuszczowa, za której nadmiarem nie przepadamy, to nie jest jedyny rodzaj tkanki tłuszczowej w naszym ciele. Tkanka tłuszczowa, którą często próbujemy zwalczyć, czyli ta odkładająca się na naszym ciele, to biała tkanka tłuszczowa, w skrócie VAT. Jest ona złożona z adipocytów oraz adipokin i jest swego rodzaju materiałem zapasowym dla naszego organizmu. Zabezpiecza nas przed utratą ciepła, chroni przed urazami, a jej pewna ilość jest niezbędna dla zdrowo funkcjonującej gospodarki hormonalnej. No i warto o tym pamiętać, że nie jest możliwe dla zdrowia nieposiadanie wcale tkanki tłuszczowej. Tkanka tłuszczowa to narząd endokrynnie czynny, który wpływa na procesy metaboliczne oraz zapalne i niestety jej nadmiar ma negatywny wpływ na nasze zdrowie i może stymulować przewlekły stan zapalny w organizmie, tak zwany stan zapalny o niskim nasileniu. Biała tkanka tłuszczowa może być magazynowana nie tylko pod skórą, ale również w jamie brzusznej. Mówimy wtedy o tkance tłuszczowej wisceralnej czy trzewnej i to właśnie w tym miejscu ta tkanka tłuszczowa jest szczególnie niebezpieczna, no bo jej nadmiar w okolicy pasa wiąże się z rozwojem chorób układu krążenia, insulinoopornością czy cukrzycą typu drugiego. Jednak VAT to nie jedyny rodzaj tkanki tłuszczowej obecnej w naszym organizmie. Mamy również BAT, czyli brunatną tkankę tłuszczową i jest to rodzaj tkanki tłuszczowej zlokalizowanej m.in. wzdłuż kręgów, w okolicy szyjnej nadobojczykowej czy okołonerkowej. Przez pewien czas uważano, że BAT jest obecna tylko u noworodków i zanika wraz z wiekiem, co okazało się być nieprawdą. To prawda, że jej ilość u dorosłych jest niska, no dużo niższa niż u dzieci, ale to nie oznacza, że jest nieobecna. Badania wykazują, że częstotliwość występowania BAT jest mniejsza u mężczyzn niż u kobiet. Dodatkowo maleje ona wraz z wiekiem oraz wraz ze wzrostem masy ciała. I tak na przykład badania sugerują, że osoby chorujące na cukrzycę charakteryzują się znacznie niższą aktywnością BAT. Jaka jest różnica między tymi rodzajami tkanki tłuszczowej? W VAT trójglicerydy są magazynowane w jednym powiększającym się pęcherzyku, z kolei w BAT w wielu pęcherzykach, co umożliwia ich szybki rozkład oraz wykorzystywanie właśnie tych długołańcuchowych kwasów tłuszczowych podczas termogenezy. Termogeneza to najprościej mówiąc proces wydzielania ciepła przez nasz organizm. W porównaniu do białej tkanki tłuszczowej BAT jest bardziej unerwiona i posiada specyficzny system mitochondrialny, w którym udział bierze białko rozprzęgające, tak zwane UCP1, które W wewnętrznej błonie mitochondriów. A po co w ogóle nam są mitochondria? Jeżeli nie widzieliście tego odcinka, to oczywiście zachęcam do zobaczenia, bo niedawno na moim kanale taki odcinek właśnie się pojawił. No więc uznaje się, że to obecność białka UCP1 jest właśnie markerem zawartości BAT w organizmie. Na początku wspominałam, że BAT to pożądany rodzaj tkanki tłuszczowej w organizmie. Dlaczego? Brunatna tkanka tłuszczowa wykorzystuje energię w procesie termogenezy, zamiast ją magazynować, co robi BAT, i tym samym to brunatna tkanka tłuszczowa umożliwia nam utrzymanie wewnętrznej temperatury ciała. Badania sugerują, że obecność BAT może sprzyjać utrzymaniu prawidłowej masy ciała oraz zapobiegać insulinooporności, a także koreluje z mniejszym prawdopodobieństwem występowania takich schorzeń jak cukrzyca typu drugiego, choroby sercowo-naczyniowe czy nadciśnienie. Co ciekawe, badania sugerują, że wśród pacjentek z PCOS, czyli zespołem policystycznych jajników, można zaobserwować zmniejszoną aktywność BAT. I tak w jednym z badań na modelu zwierzęcym sprawdzono wpływ ekspozycji na zimno, właśnie na tą BAT, czyli brunatną tkankę tłuszczową, u szczurów z PCOS. Szczury z celowo wywołanym PCOS były eksponowane na zimno przez 20 dni. Na skutek ekspozycji na zimno można było zaobserwować u nich aktywację BAT, zmniejszenie się ilości krążącego testosteronu, no co przy PCOS jest pożądane, a także zmniejszenie stanu zapalnego oraz poprawę płodności. Oczywiście potrzebujemy w tym kontekście więcej badań, niemniej jednak to badanie właśnie na modelu zwierzęcym jest naprawdę obiecujące. Co ciekawe, często słyszy się, że osoby szczupłe mają większą ilość BAT w porównaniu do osób otyłych. Nie oznacza to jednak, że u osób z nadmierną masą ciała ona nie istnieje. W jednym z badań sprawdzano zawartość BAT u osób otyłych i u 35% z tych osób można było faktycznie zaobserwować aktywowane zimnem BAT. Co więcej, osoby, u których wykryto BAT, miały o prawie 30% niższą masę trzewnej tkanki tłuszczowej, niższy poziom stanu zapalnego w organizmie oraz niższy poziom insulinooporności, co sugeruje, że obecność BAT może działać prozdrowotnie nawet u osób zmagających się już z nadmierną masą ciała, w tym właśnie z otyłością. No dobra, to najważniejsze, w jaki sposób możemy zwiększyć aktywność BAT? No bo jak zwiększyć VAT, to chyba każdy z Was wie. A dla tych, którzy nie wiedzą, jak przytyć właśnie tą naszą VAT tkanką tłuszczową, no to oczywiście odcinek na kanale u mnie jest na temat tego, jak zdrowo przytyć. Ale z BAT jest nieco inaczej. Jednym ze sposobów na jej aktywację jest ekspozycja na niskie temperatury. I nie chodzi tu tylko o zimne prysznice czy morsowanie, chociaż też. Badania przeprowadzone na grupie pracowników z Finlandii sugerują, że u pracowników pracujących na zewnątrz można było zaobserwować obecność BAT w okolicy szyjnej. Z kolei pracownicy biurowi nie posiadali jej w tych miejscach. W innym badaniu sprawdzano wpływ ekspozycji na zimno, a dokładnie na temperaturę 10 stopni przez 4 tygodnie. U mężczyzn zaobserwowano 45% wzrost aktywności BAT. W innym badaniu obserwowano wpływ stymulacji przez zimno oraz kapsaicynoidy, czyli związki obecne m.in. w papryczce chili, u zdrowych osób o niskiej aktywności BAT.
I okazało się, że codzienna, dwugodzinna ekspozycja na zimno skutkowała zdecydowanym wzrostem aktywności BAT. Z kolei w innym badaniu zaobserwowano, że nawet krótkotrwała ekspozycja na zimno u otyłych mężczyzn wiązała się z większą aktywnością BAT, a także zwiększała wychwyt glukozy przez mięśnie, co może być obiecujące w kontekście poprawy pracy gospodarki cukrowej u osób z otyłością, insulinoopornością oraz cukrzycą typu drugiego. W tym kontekście warto przyjrzeć się również aktywności fizycznej. Niektóre badania sugerują, że aktywność fizyczna może przyczyniać się do beżowienia tkanki tłuszczowej. Beżowa tkanka tłuszczowa w pewnych aspektach jest podobna do BAT, ponieważ również posiada dużą zawartość mitochondriów oraz białka UCP1. Miałoby się tak dziać na skutek aktywacji pewnych receptorów, które są aktywowane poprzez ćwiczenia i prowadzą do wydzielania hormonu o nazwie iryzyna. Iryzyna ma zdolność stymulacji ekspresji białka UCP1, przekształcając tym samym białą tkankę tłuszczową w tę beżową. W przypadku badań na szczurach zaobserwowano bardzo silny wpływ aktywności fizycznej na brązowienie tkanek. W przypadku badań na ludziach wyniki badań są sprzeczne. Niektóre z nich wykazują wzrost aktywności BAT na skutek aktywności fizycznej właśnie, a drugie wręcz przeciwnie. Na przykład w jednym z badań zaobserwowano, że aktywność BAT stymulowana zimnem była znacznie zmniejszona u osób trenujących wytrzymałościowo w porównaniu do grupy nietrenującej. Jest to temat, w którym oczywiście potrzebujemy większej ilości badań, żeby mieć tutaj konkretne dane, natomiast na tą chwilę wiemy już sporo i warto śledzić doniesienia dotyczące sposobu aktywacji brunatnej tkanki tłuszczowej. O tkance tłuszczowej myślimy zazwyczaj w negatywny sposób, ale jak widać, tkanka tłuszczowa może mieć różne oblicza, a ta brunatna może mieć również korzystny wpływ na nasz organizm. Warto pamiętać, że również ta biała tkanka tłuszczowa jest, w pewnej ilości oczywiście, dla nas niezbędna i to jej nadmiar, a nie obecność w ogóle, powoduje problemy zdrowotne. Jak zwykle liczy się kontekst. To co, chyba warto w końcu się przełamać i rozpocząć morsowanie, no bo jak widzisz, celowa ekspozycja na zimno w ostatecznym rozrachunku powoduje to, że na co dzień będzie Ci cieplej. Moim zdaniem zdecydowanie warto. Wyobraź sobie, możesz w końcu przestać być zmarzluchem. Jeśli dotrwałeś, dotrwałaś do tego momentu, zostaw komentarz o treści Mors. Przypominam o subach i dzwoneczku, a także łapce w górze i do usłyszenia w kolejnym odcinku.
Alive, always there in my mind. But I just don't know, I just don't know if I'll dance with the lights on. If you're gonna be moving on solo, wait a second, 'cause they're playing the best song. I